Zadanie 21. Zbiór zadań CKE. Zadanie za 3 punkty. Pies goni lisa. Początkowa odległość między zwierzętami równa była 30 metrów. Długość każdego skoku psa jest równa 2 metry. Długość każdego skoku lisa jest równa 1 metr. W czasie, w którym lis wykonuje 3 skoki, pies skacze 2 razy. Oblicz dystans, po przebiegnięciu którego pies dogoni lisa. Zapisz obliczenia. I to zadanie jest takim przykładem, że niekoniecznie trzeba układać równania, czy też układ równań, żeby rozwiązać dane zadanie. Wystarczy sobie to umiejętnie rozrysować, no i my tak właśnie zrobimy. Czyli tak, pies goni lisa. No to tutaj niech będzie pies, a tu niech będzie lis. Pies goni lisa, odległość między zwierzętami to 30 metrów. To z pierwszego zdania. Dalej, długość każdego skoku psa jest równa 2 metry, czyli jeden skok 2 metry. Podczas gdy długość skoku lisa to 1 metr, czyli jeden skok 1 metr. Dalej, co jeszcze wiemy? W czasie, w którym lis wykonuje 3 skoki, czyli lis wykonuje 3 skoki, pies skacze 2 razy. 2 skoki. No to jaki dystans pokona pies i pokona lis podczas tych swoich skoków? Czy jeden skok to 2 metry, to 2 skoki to będą 4 metry. Dalej, tu jeden skok to 1 metr, czyli 3 skoki to 3 metry. Czyli różnica między lisem a psem to jest 1 metr. 1 metr różnicy. W tym samym czasie. To żeby pies dogonił lisa, no to musi zniwelować te 30 metrów. Więc tu jeśli wpiszemy 30 metrów, to w takim razie musimy pomnożyć razy 30. 4 razy 30 to jest 120 metrów, 3 razy 30 to jest 90 metrów.
90 metrów. No i to by się zgadzało. 120 przebiegnie pies, odjąć te 30, które mu brakowało, no to jest 90. Pytanie, jakie było? Oblicz dystans, po przebiegnięciu którego pies dogoni lisa, czyli po 120 metrach pies dogoni lisa. Więc zapisujemy odpowiedź. Po 120 metrach pies dogoni lisa.